Hyundai to kolejna marka po Nissanie czy Oplu, która w swoim dotychczas przynudnawym mieszczuchu próbuje zaszczepić odrobinę szaleństwa. Pytanie, czy Koreańczykom udało się to równie dobrze? i20 doczekała się właśnie swojej trzeciej generacji. W porównaniu do poprzednika, zaprezentowanego w 2014 roku, auto odrzuciło delikatne, obłe kształty, zastępując je wyraźnymi, ostrymi liniami. Z przodu nowej i20 wyróżnia się bardzo nisko zawieszonym grillem, którego wzór ładnie przekształca się w przetłoczenia na masce. Trochę szkoda, że do testu nie mamy wersji z reflektorami LEDowymi. U nas mamy zwykłe halogeny, a tym samym światła do jazdy dziennej wyglądają, cóż, mniej efektywnie. Fajnie za to, że Hyundai nie bawi się w żadne estetyczne atrapy. Tutaj jeśli coś wygląda jak otwór, to i faktycznie otworem jest. Ze smaczków docenimy też ciekawie narysowane obudowy lusterek. W bocznej linii zauważymy delikatnie opadającą linię dachu i wznoszącą się linię okien, ale nie tylko ona się tu wznosi. Spójrzcie choćby na różnicę wysokości między przednią a tylną klamką. No i wisienka na torcie, bardzo oryginalnie narysowany tył. Bagażnik jest lakierowany na czarno, aż do blendy łączącej tylne światła. Niestety nie jest ona świecąca, ale i bez tego całość wygląda bardzo ciekawie. No i przede wszystkim znacząco wyróżnia się na tle spokojnie stylizowanego poprzednika. Auto w rozmiarach wyraźnie zmieniło się w dwóch miejscach. Pierwsze, szerokość, która zwiększyła się o ponad 4 cm. Drugie, wysokość, która z kolei zmniejszyła się o 2,5 cm. W konsekwencji i20 ma teraz lepsze proporcje, co jest po prostu przyjemniejsze dla oka. Idąc dalej, na długość auto urosło o zaledwie pół centymetra. Niby niewiele, ale pamiętajmy, że głównym celem tego auta jest mieszczenie się w ciasnych miejscach parkingowych. Bardziej istotne jest to, że o centymetr wzrósł tutaj rozstaw osi, który już w poprzedniej generacji był naprawdę konkretny. Teraz ma równe 258 cm. Nieznacznie więcej ma chyba tylko Renault Clio, a takiej Fieście, Fabii czy Swiftowi brakuje do tego aż 10 cm. Długi rozstaw osi powinien bezpośrednio przekładać się na obszerność wnętrza i Hyundai doskonale to wykorzystuje, oferując jedną z bardziej przestronnych kabin w segmencie. Z przodu doceniamy sporo miejsca w każdą stronę, czy kierownicę regulowaną w dwóch płaszczyznach, choć uwaga, nie znajdziecie jej w każdej wersji. Fotele są całkiem mocno wyprofilowane, a boczki zaczynają wysuwać się dość wcześnie. Dla mnie były super, szerszym osobom zalecam sprawdzenie ich w salonie. Jak to w mieszczuchu, nie mamy tu regulacji podparcia lędźwiowego, ale wyprofilowanie na tym fragmencie jest bardzo wyraźne. Z tyłu mimo opadającego dachu nie można narzekać na brak miejsca nad głową. Spore wrażenie robi też ilość miejsca przed kolanami, wyraźnie większa od tych w Clio czy w Corsie. Na minus jednak odnotuję tu niewielką ilość miejsca na stopy. Nie wiedząc czemu, podłoga w pewnym miejscu wyraźnie się wybrzusza, przez co znacząco kurczy się ilość miejsca pod fotelami. Na plus jednak zaliczymy tu bardzo szeroką kanapę i niski oraz płaski tunel środkowy. Kanapa jest tak samo miękka dla wszystkich trzech miejsc. Bardziej miękkie mogłyby być za to same zagłówki. Niemniej, jeśli na pokład musicie wziąć komplet pasażerów, to w Hyundaiu może być im nawet dość znośnie.
Powróćmy więc na chwilę do przodu. Kokpit nowego i20 jest bardzo solidnie zmontowany. Co prawda cały został zbudowany z twardych i okropnie smutnych kolorystycznie plastików, ale żaden z nich nie chce wydawać nawet najmniejszych dźwięków.
Co jednak smuci, bardzo twarde są też podłokietniki na drzwiach. Opierane łokcie mogą tu trochę pocierpieć. Podłokietnik centralny natomiast obecny jest dopiero w najwyższej wersji.
Pojawiło się też kilka nowych smaczków, jak choćby oryginalnie narysowana kierownica, czy ta imitacja przedłużenia kratek nawiewów biegnąca przez całą szerokość przed pasażerem. Poza tym czytelność, ergonomia czy samo rozplanowanie tej deski rozdzielczej jest na naprawdę najwyższym poziomie. Siadasz za kierownicą i od razu wiesz, gdzie czego szukać.
Multimedia o przekątnej 8 cali niestety nie mają aż tak ładnej oprawy graficznej jak większy ekran, który testowaliśmy w i30. Do tego multimedia te potrzebują czasami trochę czasu na reakcję. Doceniamy jednak fizyczne przyciski, bardzo intuicyjną obsługę i bezprzewodową integrację z Apple CarPlay i Android Auto. Lepsze mogłoby być samo nagłośnienie, które co prawda generuje jakąś głębię, ale nawet bez podkręcania tonów w equalizerze miewa problemy z czystością dźwięku. Melomani powinni się zdecydować na opcjonalne nagłośnienie Bose. Co do obrazu z kamery cofania, delikatnie rzecz ujmując, Full HD to to nie jest. Z drugiej strony nikt tym filmów kręcić nie będzie, a w kamerach cofania ważniejsze jest to, ile w nich widać. W tej widać mega dużo. Spójrzcie choćby na obraz po zmroku, który może i jest nieco przejaskrawiony, ale dzięki temu wybitnie wyraźny. Peugeocie, patrz i się ucz. W całym wnętrzu jest jednak coś znacznie bardziej wybitnego, a mianowicie cyfrowe wskaźniki o przekątnej 10,25 cala. Szczerze powiem, że to jedne z najlepszych cyfrowych zegarów, jakie możemy obecnie dostać w segmencie. Grupo Volkswagena, czuj się zagrożona. Działają obłędnie szybko, mają całkiem rozbudowany komputer pokładowy i są wzorowo czytelne. No i jak całe auto, banalnie intuicyjne w obsłudze. Mamy do wyboru 4 pulpity wyświetlania parametrów, w którym każdy może się podobać. 3 pierwsze każdemu, czwarty jakimś indywidualistom. Do tego są seryjne bez dopłaty od testowanej przez nas wersji Comfort. I już dla samych tych zegarów sam bym poważnie rozważał właśnie co najmniej tą wersję. Układ schowków jest dosyć typowy. Pochwalę w nich schowek między fotelami, który wyłożony został miękkim materiałem. Położone tu klucze nie będą hałasować. Doceniam też obszerne kieszenie w drzwiach. 1,5-litrową butelkę wody spokojnie zmieścimy w drzwiach przednich, ale również i tylnych. Z praktycznych drobiazgów pochwalę też umieszczenie źródeł światła w dwóch miejscach podsufitki. Szukanie czegoś po zmroku nie będzie tu problemem. A co powiemy o luku bagażowym?
Bagażnik nowej i20 może być albo mega zaskakujący, albo po prostu całkiem niezły. Mega zaskakujący jest z zestawem naprawczym, bo wtedy jego pojemność wynosi aż 352 litry. U nas mamy jednak dojazdowe koło zapasowe, z którym to pojemność zmniejsza się do nieco ponad 300 litrów.
Po opuszczeniu oparć przestrzeń ta rośnie do 1017 litrów. Wartości niezłe, ale nie rekordowe. Zwrócę za to uwagę na jeden bardzo fajny patent, a mianowicie półeczkę bagażnika, którą, jeżeli musicie przewieźć coś wysokiego, można zwyczajnie zsunąć za kanapę. To jest naprawdę fajne. Według cennika od drugiej wersji Classic Plus powinna być tutaj podwójna podłoga bagażnika, ale u nas nie wiedząc czemu jej nie ma. Mamy tu za to dwa haczyki na reklamówki i taki paseczek do przymocowania czegoś przy ściance bagażnika. Jak na auto miejskie jest więc całkiem ok. Silniki nowego i20 to wyłącznie motory benzynowe o mocy albo wolnosących 84, albo turbodładowanych 100 koni mechanicznych. U nas mamy do czynienia z prostszym silnikiem 1.2 osiągającym wspomniane 84 konie. Nie jest to motor identyczny jak w poprzedniku, teraz ma nieco mniejszy skok tłoka, a więc i mniejszą pojemność skokową. W konsekwencji mamy tu odrobinę niższy moment obrotowy, ale wątpię, żeby było to wyczuwalne. Z różnic to by było na tyle. Konstrukcyjnie to nadal bardzo prosta jednostka o zwyczajnym wtrysku pośrednim. Do omawiania nowego i20 podchodzę nie tylko jako osoba testująca samochody, ale również jako mega szczęśliwy właściciel Suzuki Swifta. Auto również z Dalekiego Wschodu, również z wolnosącym silnikiem 1.2, więc układ odniesienia mamy tu całkiem fajny. Szczerze przyznam, czuć, że motor w i20 jest słabszy od tego w Swifcie, ale jego dynamika, szczególnie gdy jeździmy po mieście, jest i tak całkiem w porządku. Wiadomo, rakietą tego nikt nie określi, bo według producenta na pierwszą setkę czekamy tutaj 13 sekund, ale jednocześnie przez dobrze zestopniowaną skrzynię biegów wymuszanie pierwszeństwa nie kończy się paniczną modlitwą do wszystkich świętych. W godzinach szczytu czasami trzeba go będzie wkręcić pod 4000 obrotów, ale i tak, w mieście jak najbardziej da się tym jeździć. Wtedy też docenimy bardzo fajnie i lekko zbierające sprzęgło. Naprawdę banalnie łatwo jest tutaj zmieniać biegi bez najmniejszych szarpnięć.
Co istotne, płynność zmian biegów mega łatwo utrzymać nawet podczas redukcji.
W Swifcie na przykład jest z tym trochę gorzej. Sama praca lewarka bardzo mi przypomina to, co poznałem już w i30. Mamy więc nieco długie drogi między biegami i trochę sztuczne, ale jednak całkiem fajne kliknięcia przy wbijaniu biegów. Nie ma za to żadnego efektu mieszania w gumie, jego praca jest pewna.
Mamy też całkiem niezłą precyzję.
I co istotne, nie zauważyłem tu problemów z wbijaniem trójki przy dynamicznej jeździe, co przeszkadzało mi w większym i30.
Mało sportowe jest też zestrojenie zawieszenia, które dość wyraźnie nastawione jest na komfort. I tu przedstawiciele handlowi mogą zacierać ręce, bo pacyfikowanie nawet naprawdę wysokich krawężników nie jest dla i20 najmniejszym problemem.
Auto zdaje się być wręcz stworzone do filtrowania takich wystających nierówności jak krawężnik, śpiący policjant czy wystające tory tramwajowe. Wygładza je bardzo przyjemnie. Trochę gorzej wychodzi mu filtracja nierówności zapadniętych, ale jak na klasę aut miejskich i tak jest całkiem nieźle.
i20 to jeden z tych samochodów, w którym jak widzisz dziurę, to nie robisz slalomu, ale wjeżdżasz kołami w sam środek. Potem chwilę czekasz i niczym koneser filtrowania nierówności wydajesz opinię, najczęściej pozytywną. No, tutaj też poszło całkiem dobrze, tak, gładziutko jak w Skoduni. Fajnie, fajnie.
Jako dowód, proszę bardzo, podjeżdżałem pod śpiącego policjanta, but w podłogę. No luksus, naprawdę, bardzo komfortowo.
Przy większych nierównościach jednak dobra filtracja nie idzie w parze z absolutną ciszą. Za słyszalność hałasów z zawieszenia po części obwiniałbym nie najlepsze wyciszenie nadkoli. Spory dystans i20 musiałem pokonać w deszczu, kiedy to przejazdy przez głębsze kałuże wyraźnie słyszałem pod swoimi nogami. No i w kwestii wyciszenia odrobinę lepsze mogłoby być tłumienie dźwięku silnika, którego brzmienie na dole obrotomierza nikomu nie będzie przeszkadzać, ale im wyżej go wkręcamy, tym bardziej robi się nam przykro. Swift wkręcany na obroty zdaje się podsycać apetyt kierowcy, zdaje się mrucząco krzyczeć: dawaj, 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 twoim celem jest czerwone pole, nie bądź miękka faja. A i20 na wyższych obrotach tak nieprzyjemnie buczy, jakby zmęczony moim zachowaniem mówiło: ej, no co ty robisz, stary, no weź, zmień ten bieg, nie męcz mnie tak i oddaj to auto dziadkowi, bo nie mogę już z tobą. W zamian za wrażenia akustyczne, jako pocieszenie przychodzi nam bardzo wysoka kultura pracy jednostki. Tak jak Bozia nakazała, mamy tutaj 4 cylindry, które zdają się nie generować praktycznie żadnych wibracji. Podsumowując, na obroty go nie wkręcam, dynamicznie tym nie jeżdżę, ale i tak się cieszę, bo to do bólu poprawny samochód, który w zaskakującym jak na tę klasie komforcie przewiezie mnie z miejsca A do miejsca B. A że w czasie tej podróży mogę sobie włączyć podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy, mogę pobawić się mega dopracowanymi cyfrowymi wskaźnikami,
Czy wykorzystać bezprzewodową łączność z Android Auto?
to marudzić za bardzo nie mogę.
Zabieram więc na pokład rodziców i w nieagresywny sposób pokonuję trasę Katowice-Szczyrk-Katowice. Autem przejeżdżam też przez górskie serpentyny, gdzie mimo trzech osób na pokładzie odpowiednio wkręcany silniczek daje jakoś radę. Przez górskie drogi spalanie finalnie rośnie z 5,2 do 5,4 litra na setkę. Wyniki godne pochwały.
W porównaniu do Swifta wszyscy doceniamy większy bagażnik, wyraźnie obszerniejszą kabinę i bardziej komfortowe zawieszenie. Mama z tyłu narzekała wyłącznie na trochę zbyt małe okna. Prawdą jest, unosząca się linia okien jest świetnym zabiegiem stylistycznym, ale podróżującym z tyłu dzieciom czy niższym osobom faktycznie może się to nie podobać. W trasie doceniam też całkiem wygodne fotele. Jedyną uwagę na minus kieruję do samych zagłówków, które są zbyt twarde.
I właśnie w takich warunkach, czyli jazda miejska i spokojna trasa pozamiejska, i20 radzi sobie idealnie. Pod supermarketem docenimy bardzo dobrą zwrotność samochodu i mocno wspomagany układ kierowniczy. Auto jest łatwe do wyczucia, do tego całkiem niezła jest tutaj widoczność. Doczepić mogę się tylko wewnętrznego lusterka, które jest nieco zbyt wypukłe. W konsekwencji każde auto wygląda w nim jak Hyundai Atos, a im dłużej się w nie wpatruję, tym bardziej mnie bolą oczy. Pewnie nikogo nie zaskoczę, gdy powiem, że znacznie gorzej to auto czuje się na autostradzie. Za taką górną zdroworozsądkową granicę uznaję tu 110 km na godzinę. Powyżej tego czuć, że silnik się męczy, a przez brak szóstego biegu też mocno hałasuje. Wiecie już, jaki to hałas, taki, którego ja słuchać nie chcę.
W kwestii hałasów na autostradzie zauważyłem też niezbyt przyjemne gwizdanie powietrza. Nie udało mi się namierzyć, co dokładnie je generuje, ale podejrzliwie patrzę na obudowę lusterek. Do tego, to już typowe dla aut miejskich, przez niską masę i bujające zawieszenie i20 jest wrażliwy na podmuchy boczne. Na plus jednak, że mimo komfortowej natury, auto okazuje się być całkiem zwarte w zakrętach. Nie jest to poziom Swifta, ale i tak widać naprawdę duży progres.
Za to mimo bardzo niewielkiego przebiegu, gdy odbierałem auto na liczniku miałem zaledwie 50 km, całkiem pozytywnie oceniam spalanie. Jest co prawda trochę wyższe niż w Swifcie, ale i tak trudno mieć do niego zastrzeżenia. Teraz jadąc spokojnie na drogach pozamiejskich wychodzi mi 4,7 litra na 100 km. W mieście wychodziło mi 7,5 litra.
A średnie spalanie z całego testu wyszło mi na 6,3 litra na 100 km.
Dla porównania włączymy jeszcze teraz tempomat.
Pomiar spalania przy 90 z górki, na początku testu 4,2 litra na 100 km i na koniec testu średnie spalanie to równe 4 litry na 100 km. I teraz średnie spalanie przy 90 pod górkę, na początku testu 4,7 litra na 100 km i na koniec testu średnie spalanie to 4,2 litra na 100 km. Średnie spalanie przy 140 z górki, na początku testu 6,1 litra na 100 km i na koniec testu średnie spalanie to 6,8 litra na 100 km. I teraz średnie spalanie przy 140 pod górkę, na początku testu 7,2 litra na 100 km i na koniec testu średnie spalanie to 7,6 litra na 100 km.
Trochę smuci, że w nowej generacji zmniejszony został bak paliwa z 50 do 40 litrów, ale przy tak niewielkim spalaniu tej jednostki nie powinno być to większym kłopotem. Na plus zaliczymy też gadżety odciążające kierowcę. Doceniam tu przede wszystkim asystenta znaków drogowych, system utrzymania na pasie ruchu. To jadę, jadę, jadę. Puszczam kierownicę, dojeżdżamy do pasów, ale odbija wcześniej. Nie najechaliśmy nawet na pasy, więc fajnie. No dobrze, dobrze, fajnie działa. Czy system informujący o odjechaniu poprzedzającego pojazdu. To jest naprawdę fajne. Auto subtelnie zwraca mi uwagę, że albo ponownie skupię się na jeździe, albo zaraz ktoś mnie obtrąbi.
Co istotne, wspomniane gadżety są seryjne już od najniższej wersji. A ile nam za nią przyjdzie zapłacić?
Cennik otwiera wersja Classic i nasz silnik kwotą niecałych 54 tysięcy. Jest to jednak troszkę wabik cenowy, bo z jednej strony dostaniemy tutaj system utrzymania na pasie ruchu, asystenta znaków drogowych czy tempomat, a z drugiej strony nie dostaniemy tutaj ani radia, ani klimatyzacji. Braki te znikają w droższej o 6 tysięcy wersji Classic Plus, która dorzuca też elektrykę szyb z tyłu, podgrzewane lusterka, dwupłaszczyznową regulację kierownicy czy system Bluetooth. Nasza demówka to jeszcze wyższa wersja Comfort, która z lakierem i z czarnym dachem kosztowałaby 68 tysięcy. Seryjnie mamy tu kamerę cofania, podgrzewaną kierownicę, podgrzewane fotele z przodu, cyfrowe zegary czy 8-calowe multimedia z bezprzewodowym Apple CarPlay i Android Auto. Cennik nowego i20 może mieć dla niektórych tylko jeden problem, którym jest praktycznie brak dodatkowych opcji. Jeżeli chcecie na przykład system bezkluczykowy, lepsze nagłośnienie albo istotne dla mnie reflektory LEDowe, to musicie zdecydować się na najdroższą wersję i doładowany litrowy silnik.
Nowe i20 może się podobać. To samochód dopracowany, komfortowy i oszczędny w użytkowaniu. Punktuje również obszerną kabiną, 5-letnią gwarancją i prostotą konstrukcji silnika. Jeśli szukasz bezawaryjnego mieszczucha na dłuższy czas, okaże się bardzo rozsądną propozycją. I taki jest właśnie nowy Hyundai i20.